Hej, hej, nie bądź śmierdzącym mitajem, spędź następną chwilę z Kajem. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale związanym z Battlefield 1. Jako że wczoraj późnym popołudniem ukazały się nowe grafiki koncepcyjne, a także krótki teaser zachęcający do oglądania relacji z konferencji EA Play, to po prostu musiałem wziąć sprawy w swoje ręce i zgromadzić wam te wszystkie informacje w jeden zwięzły materiał. Tak więc zapraszam was bardzo serdecznie na szczegółowe informacje o broniach, concept arty, a także krótki gameplay. Zaczynamy! Wiele razy wspominałem wam o konferencji EA Play. Miałem nawet zamiar wybrać się na brytyjską edycję tego wydarzenia, jednak pojawił się problem z noclegiem, no i wyszło jak to wyszło, że będę siedzieć w domu i tak jak pewnie większość z was oglądać relacje z domowego zacisza. Tak więc już w najbliższą niedzielę 12 czerwca o 23 polskiego czasu odbędzie się live z udziałem ekipy Battlefield Friends. Odbędzie się wtedy 64-osobowa bitwa rozegrana na konsoli Xbox One, czyli za kilka dni zobaczymy pierwszy gameplay na żywo. Natomiast to, co widzicie w tle, to teaser trailera, czyli zapowiedź tego, co w pełnej wersji zobaczymy 12 czerwca. Obejrzyjmy go zatem jeszcze raz, ale tym razem z głosem. I powiedzcie mi, co o tym sądzicie? Czy czujecie się tym teaserem wystarczająco zachęceni do oglądania pełnego live'a? Bo mnie jak zwykle tym kupili. Niestety, niestety. My natomiast lecimy dalej do kolejnego tematu, jakim jest wyposażenie w Battlefield 1. Na oficjalnej stronie battlefield.com pojawił się wywiad popularnego streamera Darkness429 z osobą odpowiedzialną za projektowanie uzbrojenia, czyli Julianem Shimeka. Zacznijmy od tego, że broń palna została podzielona na 6 kategorii. Strzelby, pistolety maszynowe, lekkie karabiny maszynowe, broń osobista, karabiny samopowtarzalne, a także karabiny snajperskie. W każdej z tych kategorii mamy ogromny wybór zróżnicowanego sprzętu. Dowiadujemy się też, że większość typów broni będzie można wyposażyć w bagnety, zmodyfikować ich obsługę, a także zmienić powiększenie celownika bądź lunety. Twórcy dodają, że aby ułatwić modyfikacje, dla niektórych broni będą dostępne nawet 3 gotowe zestawy, po to, by gracz nie musiał tracić czasu na ręczne wyszukiwanie dodatków. Brzmi rozsądnie. Ponadto gra ma oferować szeroki wachlarz skórek do broni, jednak o tym dowiemy się w kolejnych miesiącach. Julian zdradził też, że w grze pojawi się wiele typów broni do walki wręcz, różniących się szybkością ataku, i zadawanymi obrażeniami. Wiadomo, że o wiele szybciej będzie się korzystać z noża niż już nie takiej lekkiej i poręcznej łopaty. Co więcej, niektóre z broni osobistych będą też pełnić rolę narzędzi pozwalających przecinać np. drut kolczasty, niszczyć barykady, czy nawet uszkadzać lekkie pojazdy. Co jeszcze warto wycisnąć z tego krótkiego wywiadu, to informacja o karabinach snajperskich. Zajdzie tutaj mała zmiana, jeżeli chcemy porównać Battlefielda 1 do Battlefielda 4, ponieważ będzie to polegało na tym, że snajperki najskuteczniejsze będą na określonym dystansie do celu. Nie będzie już chodziło tylko o to, aby znaleźć się od celu jak najdalej. Trzeba będzie pilnować, by odległość nie była zbyt duża, ale też i nie zbyt mała. Jak to wyjdzie w praktyce, prawdopodobnie przekonamy się dopiero grając samemu podczas otwartej bety. Potwierdzono też, że pojawią się różne rodzaje granatów, ale o tym to już wiemy po pierwszym trailerze. Zatem poza granatem odłamkowym pojawią się też granaty gazowe, a także zapalające i inne, o których jeszcze więcej nie wspomniano. Natomiast na sam koniec wspomniano o niesamowitych efektach dźwiękowych, dzięki którym na słuch będziemy mogli rozpoznać nawet coraz mniejszą ilość pocisków w magazynku, bo odgłosy strzałów staną się wtedy trochę inne. Wszystko wskazuje na to, że pod tym względem gra będzie naprawdę idealnie wyszlifowana i dostaniemy perfekcyjnie przygotowane efekty dźwiękowe. Chociaż wiemy już z poprzednich Battlefieldów, że tutaj zawsze ekipa DICE naprawdę górowała. Jeśli macie ochotę przeczytać pełen wywiad, zerknijcie do opisu. Na sam koniec jeszcze chciałem wam wyjaśnić, co oglądaliście podczas mojej gadaniny. Był to zestaw grafik koncepcyjnych, o których wspominałem wam na samym początku. Dzięki nim dowiadujemy się tak naprawdę masę informacji, masę informacji i jeszcze raz masę informacji, jak chociażby frakcje, jakimi prawdopodobnie przyjdzie nam zagrać. Ale to już jest temat na kolejny materiał, który przy dobrych wiatrach pojawi się jeszcze przed konferencją EA Play, a zatem w tym tygodniu. Dobra, czas na mnie, mówię wam bajo, ty drogi widzu nie bądź jak jajo i subskrybuj KaJo, pamiętaj, do następnego razu, cześć!